Na szkoleniach stacjonarnych prowadzimy w tym momencie pewną dyskusję z pracownikami, którzy odpowiadają na pytanie, czy boję się sztucznej inteligencji. Jeśli tak, to, to czego konkretnie się boję. No i mogę tutaj odpowiedzieć, jakie, jakie najczęstsze odpowiedzi mamy. Ludzie często boją się, że sztuczna inteligencja zabierze im pracę, że ich praca będzie mogła zostać całkowicie wykonana przez sztuczną inteligencję. Ja wtedy zazwyczaj odpowiadam, że fakt, sztuczna inteligencja może zabrać niektórym ludziom pracę, ale może też wielu ludziom pracę dać. I o ile na dzień dzisiejszy nie ma jeszcze długiej listy zawodów, która powinna się obawiać tego, że sztuczna inteligencja całkowicie zastąpi ich pracę, o tyle już lista zawodów, w których sztuczna inteligencja może zrobić znaczącą różnicę, już jest bardzo długa. Co za tym idzie, prędzej niż sztuczna inteligencja pracę może zabrać nam inny człowiek, który po prostu potrafi posługiwać się sztuczną inteligencją, na przykład sprawniej niż my. A dlatego jeśli chodzi o ten aspekt zabierania pracy, to jest tutaj taki, taki wątek czegoś, czym sztuczna inteligencja na chwilę obecną nie jest, czyli taką właśnie generalną sztuczną inteligencją, która potrafi wykonywać złożone zadania, która potrafi rozumować samodzielnie, przechodzić od pewnych wniosków do planowania, od planowania do realizacji i po realizacji też do jakiejś oceny wykonanych działań. Sztuczna inteligencja na chwilę obecną jeszcze nie jest na tym etapie. W związku z tym dużo większą obawą, która jest na dzisiaj istotna, nie jest to, czy sztuczna inteligencja zabierze nam pracę, tylko raczej czy ktoś, kto umie sztuczną inteligencję lepiej ode mnie, nie zabierze mi tej pracy. W związku z tym jeszcze raz zachęcam do tego, żeby, żeby się rozwijać i właśnie obecność też na szkoleniu takim jak to na pewno jest, jest bardzo dobrą decyzją. Inni ludzie, kiedy zadam im to pytanie, odpowiadają, że boją się, że sztuczna inteligencja zabije ludzką kreatywność. I to jest taki pewien strach, który myślę, że jest dosyć głęboki, ponieważ my jako ludzie tym się różnimy od maszyn czy, czy od zwierząt, że potrafimy być w taki sposób głęboki, kreatywni. I, i ta kreatywność zdaje się być u niektórych zagrożona przez właśnie rozwiązania sztucznej inteligencji. I ja tutaj odpowiadam, że kompetencją właśnie człowieka przyszłości jest to, żeby potrafić swoją kreatywność rozwijać, niezależnie od tego, czy korzystamy z sztucznej inteligencji, czy nie. Co tu mam na myśli? Mam na myśli to, że sztuczna inteligencja nie może przejąć całego naszego procesu kreatywnego, ale może stać się jego znaczącym elementem.
Co za tym idzie, nie powinniśmy podchodzić do sztucznej inteligencji jako do sposobu na zastąpienie ludzkiej pracy. Takie próby najczęściej kończą się na chwilę obecną fiaskiem, mimo tego, że, że eksperymenty oczywiście na całym świecie trwają. Raczej powinniśmy podchodzić do sztucznej inteligencji jako do jednego z wielu narzędzi, które możemy mieć właśnie w naszym arsenale i też nie próbować umieszczać tej sztucznej inteligencji wszędzie, gdzie się tylko da, a raczej mieć taką intuicję, która pozwala na to, aby sztucznej inteligencji używać wtedy, kiedy jest to zasadne, a kiedy niekoniecznie ona jest najlepszym rozwiązaniem, to po prostu użyć innego narzędzia. Jeszcze kolejną obawą, którą uczestnicy naszych szkoleń mają, jest to, że sztuczna inteligencja wydaje się i być, im być bardzo skomplikowana i bardzo trudna. I ja to akurat bardzo, bardzo dobrze rozumiem, bo to tak brzmi przecież, sztuczna inteligencja, przetwarzanie języka naturalnego, w ogóle jakieś takie, od razu nam się to kojarzy z czymś, co jest dedykowane tylko jakimś właśnie programistom, ludziom, którzy gdzieś tam technicznie się, się dobrze czują z komputerami. A ja to tak, to tak nie, bo ja tak nigdy jakoś tak z tymi komputerami to nie za bardzo, no to w ogóle sztuczna inteligencja to już, to już w ogóle nie. I to jest akurat bardzo ważne, żeby sobie to rozłożyć na, na czynniki pierwsze i zrozumieć, skąd się to bierze i dlaczego to w zasadzie nie jest właściwe podejście. No, bierze się to przede wszystkim stąd, że mieliśmy bardzo dużo filmów, które przedstawiały sztuczną inteligencję jako właśnie coś takiego bardzo złożonego, bardzo zaawansowanego. Druga rzecz, która za tym idzie, która się z tym wiąże, to fakt, że programiści korzystają ze sztucznej inteligencji i bardzo często mówią o sztucznej inteligencji, co za tym idzie w sposób naturalny my postrzegamy sztuczną inteligencję jako tą dziedzinę techniczną. Ale ja nie bez powodu opowiedziałem Wam na początku o przetwarzaniu języka naturalnego, a nie o sztucznej inteligencji. Właśnie dlatego, żebyśmy spojrzeli na tą sztuczną inteligencję w takim kontekście właśnie demokratycznym, żeby zobaczyć, że te rozwiązania tak naprawdę są dużo łatwiej i dużo szerzej dostępne dla większej grupy osób. A z tym właśnie związane jest to, że my możemy korzystać z języka naturalnego, który dla większości osób jest tym, tym domyślnym sposobem interakcji z innymi ludźmi, a dzisiaj może się stać domyślnym sposobem interakcji z komputerami. Tak więc ten, ten strach o to, że sztuczna inteligencja będzie trudna, to tutaj od razu mogę powiedzieć, że, że nie będzie. Dzisiejsze szkolenie też nie, nie należy do szkoleń trudnych. Oczywiście im dalej w las, tym zawsze jest więcej drzew i, i na, na pewnym poziomie zdolności techniczne się bardzo przydają. Natomiast na tym dzisiejszym szkoleniu Te zdolności takie podstawowej obsługi komputera, wysyłania maili, pobierania plików, wrzucania tych plików w inne miejsca, one są absolutnie wystarczające i tutaj ten strach o to, że sztuczna inteligencja czy szkolenie ze sztucznej inteligencji to, to jest w ogóle coś takiego strasznego, to, to jest faktycznie no niepotrzebny taki strach, aczkolwiek ja go doskonale rozumiem, bo, bo sam jeszcze zanim zgłębiłem świat sztucznej inteligencji kilka lat temu, to w ten sposób właśnie postrzegałem tą technologię. No i ostatnim, ostatnim takim chyba strachem, który no rzadziej się wymienia, ale jednak czasami to pada, to to, że sztuczna inteligencja jest droga. Że, że, że wdrożenie tego typu rozwiązań, że kupno jakichś narzędzi, że, że w ogóle tego typu rozwiązania są z automatu po prostu za drogie, tak? To, to u nas to nie, bo u nas mamy małe budżety i sztuczna inteligencja się ludziom od razu kojarzy z takim jakimś bardzo dużym projektem, który, który wymaga w ogóle od razu jakiejś transformacji i to też jest niezasadna obawa, ponieważ tak jak wspomniałem, sztuczna inteligencja nie powinna zastępować wszystkiego, co, co w twojej firmie czy w twojej pracy się dzieje, a, a powinna być po prostu takim przydatnym narzędziem, z którego ty czy, czy twoi pracownicy możecie skorzystać, no po to, żeby skrócić po prostu obieg różnych rzeczy, tak, przyspieszyć czy to wyszukiwanie informacji, czy, czy tworzenie jakichś treści, czy analizę i o tym wszystkim na dzisiejszym szkoleniu też sobie powiemy na kolejnym z jego etapów. Ale tak jeszcze chcąc odpowiedzieć na to pytanie, czy w ogóle mamy się czego bać, czy, czy zasadne jest banie się sztucznej inteligencji, no to zadaję takie pytanie, czy na tym obrazku znajduje się kot? No i dla nas jako ludzi to zadanie nie wydaje się być specjalnie trudne, no bo my widzimy i po krótkiej chwili jesteśmy w stanie ocenić, tak, na tym obrazku znajduje się kot. Natomiast jeśli zadalibyśmy to pytanie, jeśli, jeśli to zadanie dalibyśmy do zrealizowania komputerom, okazałoby się, że to wcale nie jest takie proste i przez wiele, wiele lat e, naukowcy e, i, i, i budujący e, oprogramowanie e, oparte na sieciach neuronowych e, inżynierowie próbowali właśnie to zadanie zrealizować, tak? Czyli żeby komputer, żeby sieć potrafiła odpowiedzieć na dla nas proste pytanie, czy na obrazku znajduje się kot. I aby ta odpowiedź została nam udzielona, no to my musimy właśnie przetworzyć bardzo wiele takich powtórzeń algorytmicznych, tak? Musimy zbudować całą sieć neuronową, która oczywiście jest oparta na podobieństwie do, do ludzkiego mózgu, ale, ale to, co jest istotne i co chcę zobrazować, to to, że proste zadanie dla człowieka wymaga od maszyny przetworzenia bardzo, bardzo wielu informacji. I tak jak my na końcu możemy być praktycznie pewni, no tak, to, to jest kot, tak, widzimy tego kota, to, to na końcu to na końcu tej, tego obliczenia komputerowego dostaniemy tylko jakąś przybliżoną wartość prawdopodobieństwa, że to akurat jest kot, tak? Czyli dowiemy się na przykład, że z prawdopodobieństwem na zero przecinek dziewięćdziesiąt trzy procent na tym obrazku znajduje się kot. I co ciekawe, tutaj na, na poprzednim slajdzie widzimy te tak zwane captche, tak? Czyli czasami uzupełniamy w internecie jakieś informacje i, i system prosi nas o to, abyśmy wskazali jakieś obrazki. I co istotne tutaj na tym etapie, to to, że my właśnie uzupełniając te, te obrazki, wybierając na przykład właśnie numery domów spośród tych obrazków dziewięciu, my uczymy właśnie takie sieci neuronowe. Tak więc tutaj akurat jest punkt dla komputerów, ponieważ wykorzystują one nasze klikanie do tego, aby takie właśnie sieci mogły się uczyć. No i właśnie, chociaż ta technologia sieci neuronowych opiera się na podobieństwie do ludzkiego mózgu, to jednak technologia L L M oparta na niej nie jest w stanie zastąpić człowieka w pełni. Ale zaraz, zaraz. Jakiś kolejny skrót L L M, już spieszę z wyjaśnieniem, ponieważ tego jeszcze nie było. L L M to jest bardzo ważny termin na naszej mapie docierania do prawdy o sztucznej inteligencji. L L M to jest skrót od Large Language Model, a więc duży czy wielki model językowy. Duży model językowy. I to jest kolejna technologia, która jest oparta na przetwarzaniu języka naturalnego i opiera się ona na tym, aby przewidywać prawdopodobieństwo wystąpienia kolejnych tokenów w wypowiedzi językowej. Czym są tokeny? No, w dużym uproszczeniu można powiedzieć, że token to, to taki znak, to litera. Chociaż czasami jedna litera może zawierać więcej tokenów, ale właśnie porozumienie pomiędzy słowem, znakiem a tokenem to jest właśnie magia N L P. To znaczy N L P jest właśnie tą technologią, która pozwala na przełożenie wypowiedzi językowej, która składa się ze zdań, które składają się ze słów, które składają się z sylab, które składają się ze znaków. I oczywiście ta, ta prawda jest właściwa dla języka polskiego czy języka angielskiego. Inne języki mają inną strukturę, natomiast istotne jest to, że ta struktura naturalna ludzkiego języka może być przełożona właśnie na te tokeny. Jeśli my przełożymy wypowiedź naturalną na te tokeny i potem będziemy w stanie nakarmić taką sieć odpowiednią liczbą takich treści, to właśnie możemy stworzyć taki duży model językowy, możemy stworzyć taki L L M. I co ten L L M potrafi robić? Ten L L M potrafi przewidywać wystąpienie kolejnego tokenu w tej wypowiedzi językowej. Czyli jeśli my wprowadzimy do modelu językowego jakąś wypowiedź, na przykład wypowiedź niedokończoną, to zwrotnie od tego modelu otrzymamy dokończoną wypowiedź.
I to jest bardzo istotna idea, dlatego na tym etapie warto, żebyście zrozumieli, czym L L M właściwie jest. No i tutaj właśnie widzimy taki, taki przykład, tak? Mamy zdanie I like cats more than dogs, lubię koty bardziej niż psy. No i ono jest niedokończone. Mamy samo I like. Jeśli wpuścimy samo I like do modelu językowego, no to ten model językowy, który był karmiony wcześniej odpowiednimi treściami, zwróci nam kolejny token, w tym przypadku to jest kolejne słowo w tym ciągu, tak? I to jest wszystko. Ten model językowy służy do tego, żeby kończyć zdania, tak? Żeby kończyć za nas zdania, uzupełniać kolejne tokeny, czyli kolejne znaki, co za tym idzie kolejne słowa, zdania w naszej wypowiedzi językowej. Tu właśnie widzimy na tej, na tej prostej animacji, jak funkcjonowała technologia G P T dwa, czyli tak, ta technologia jeszcze przed powstaniem czatu G P T. No i tutaj widzimy, że tym, tym wsadem do modelu językowego jest recite the first law, czyli wyrecytuj pierwsze prawo. No i potem jest jakiś znak, który wskazuje na to, że, że po tym znaku model ma generować tekst. No i tym, tym wygenerowanym tekstem jest tekst tam, że robot nie może czegoś tam. No bo wcześniej te prawa, tak, pierwsze, drugie, trzecie, zostały one umieszczone w tym modelu językowym, więc następnie, kiedy my poprosimy model, żeby wyrecytował pierwsze prawo, no to on dokończy, dokończy to zdanie, generując właśnie te wcześniej nauczone prawa, w tym przypadku, że robot coś tam, coś tam może, czy czegoś tam nie może. I to jest właśnie model językowy, duży model językowy, więc to się kryje za skrótem L L M. No i właśnie teraz mieliśmy troszeczkę tych skrótów. Ja bym chciał to wszystko bardzo, bardzo, bardzo uporządkować. A więc mieliśmy na początku technologie terminalowe, czyli, czyli takie czarne okienka, gdzie to my jako ludzie musieliśmy nauczyć się języka maszyny. Potem mieliśmy graficzne interfejsy użytkownika, czyli naszego Windowsa, czy, czy Linuxa, czy macOSa, myszkę, klawiaturę, mamy nasze okna, tak, uczymy się Worda, PowerPointa, przeciągamy różne rzeczy, mamy to graficzne odzwierciedlenie tego, co wcześniej działo się w terminalu. Następnie pojawiają się technologie dotykowe, gdzie ten sam system graficzny już nie wymaga od nas myszki czy klawiatury, a wystarczy właśnie dotyk naszego palca na ekranie. No i właśnie dalej osobno pojawia nam się do obok tego wszystkiego technologia N L P, czyli przetwarzanie języka naturalnego. I ona tutaj jest osobno zaznaczona dlatego, że ja postrzegam ją jako osobną iterację, osobny sposób myślenia o tym, w jaki sposób my z komputerami możemy rozmawiać. No i wewnątrz tej bańki N L P mamy taki termin jak L L M, czyli ten duży model językowy, czyli takie rozwiązanie oparte na N L P, które pozwala generować kolejne tokeny w wypowiedzi językowej. I takich, takich L L M-ów jest, jest dużo. Takim najbardziej znanym modelem językowym, z którego większość z Was może skorzystać i, i może część już z Was skorzystała, jest właśnie G P T. Tak? To właśnie oznacza ten skrót w nazwie Chat G P T.
Ten skrót oznacza Generative Pre-trained Transformer. No, to jest tak naprawdę jeden z rodzajów modelu językowego, konkretnie tworzony przez firmę OpenAI. No i to G P T było w wersji drugiej, trzeciej, czwartej. Na chwilę obecną mamy wersję cztery o i z niej możemy jako najnowszej wersji korzystać, ale takich L L M-ów, czyli modeli językowych, jest też dużo więcej. Taki model stworzy chociażby Meta od Facebooka i, i swój model nazywa Llama, ale również Google tworzy swój własny model językowy, goniąc niejako firmę OpenAI oraz Microsoft, które wspólnie pracują nad rozwojem technologii G P T. Stworzyła swój model Gemini, z którego również możemy skorzystać.